Mnie jakoś tak bardzo koi.
Costa Brava. Region turystyczny w Hiszpanii. Nazwa oznacza dzikie lub urwiste wybrzeże. Jeżeli zastanawiacie się, gdzie pojechać na wakacje, to ten filmik może Wam pomóc w podjęciu decyzji. Zobaczycie w nim, że Costa Brava to nie takie całkiem dzikie wybrzeże. Nie sposób pokazać w krótkim filmie wszystkiego, dlatego zobaczymy głównie miasteczko Tossa de Mar, jedną z piękniejszych miejscowości na tym wybrzeżu. Gotowi? No to zaczynamy.
Tossa de Mar położone jest w malowniczej dolinie dookoła przepięknej zatoki. W oczy rzucają się dwie plaże. Jedna mniejsza od strony Starego Miasta, druga większa, bliżej centrum. Do tej plaży przybywają statki wycieczkowe. Przylega do niej młodsza część miasta z deptakiem i licznymi restauracjami oraz hotelami. Miasto jest bardzo kameralne i cichsze niż na przykład Lloret de Mar czy Blanes. Godna polecenia jest starówka. Można tu spędzić naprawdę niesamowite chwile. Zresztą, co ja mówię, patrzcie. Wchodzimy przez ciasną bramę i idziemy wąską drogą prowadzącą, no jeszcze nie wiemy dokąd. Tam na dachu po prawej rośnie mały kaktusik. O, to jest Tossa de Mar, jakby ktoś chciał wiedzieć. Bardzo takie fajne uliczki. O, tak ściany wyglądają.
Malownicze.
Tak, elegancko. Tam jakieś bluszcze rosną. Proszę uprzejmie. O, i tam u góry mamy balkonik ciekawy. Idziemy dalej. Całkiem ciekawe domy i te domy są zamieszkane do dzisiaj. To miasteczko bodajże pochodzi z 1300 któregoś tam roku i do teraz jest zamieszkane.
O, tu jest wieżyczka, bo to całe miasto takie obronne było. A teraz jest tu pełno turystów. Tu proszę bardzo, jedna uliczka w jedną stronę na dół idzie i druga uliczka w drugą stronę idzie. O, tam u góry jakieś pamiątki sprzedają, turystów pełno łazi. A my idziemy na razie tutaj. Zobaczymy, co to za miejsce. Tajemnicze miejsce, gdzie Don Pedro się chowa. A, i powiedzmy, chyba tutaj jest jakaś ślepa uliczka. Dalej nie pójdziemy, chyba że gdzieś jeszcze w bok można wejść. No dobra, to do góry jeszcze popatrzymy. Tam o. Nie wiem, co tam, nie widzę, co nagrywam, ale później zobaczę. O, i takie sobie okienka, ludzie mieszkają. Proszę bardzo. Ciach, ciach. O. Aha, o, a tu sobie pies śpi. Nie ma co robić.
Ale jak? <laughs> Nogami do góry.
Tak. O, a tu wchodzimy w kolejną piękną uliczkę i będziemy mogli chwilę nagrywać, chociaż tu jest dużo turystów. No bo tu jest ładnie. O. Tu można takie różne motywy zobaczyć ze skał. O. Tak, o, tu kolejne chałupki. Nawet fajne drzwi takie.
Bardzo malowniczy, nie?
Tak, idziemy sobie, patrzymy. Oglądamy, jak tu ładnie jest w Hiszpanii. Oczywiście nie da się oddać tego piękna, tego ciepła, zapachów, jakie tu są, klimatu.
Klimatu.
Film na pewno tego nie odda, ale chociaż namiastka.
Tu jest jakiś sklep z pamiątkami. No ludzie też muszą z czegoś żyć w takim mieście oczywiście. O, zobaczymy ten sklepik z pamiątkami. Jak on wygląda. O, tak to wygląda. Jakieś koszyki fajne. Suknie, ławeczka, że można usiąść. Tu restauracja jest. Tak. O, tu na tym domu nawet widać, że on jest z 1739 na przykład ten dom. I tu też powoli wychodzimy na górę, na górę, na górę. Tam na samej górze jest jeszcze w ogóle latarnia i widok zapierający dech w piersiach. O, Willa Pandora, jak widać na załączonym obrazku. Tak, o. Tam jest flaga Katalonii na wieżyczce. Obiekt monitorowany u góry widać. O, i tam z tyłu się wyłania morze i zatoka. Idziemy popatrzeć. Tu są ruiny starego kościoła do góry. Do góry tam będziemy w ogóle szli. A tu plaża taka piękna. O. O. I jesteśmy w połowie góry, tej co wchodziliśmy, gdzie jest miasteczko te Tossa stare. O, tutaj takie statki wycieczkowe są. Tam jest taka wysepka sobie. O. Gdy tak się patrzy na wprost, to tam po skałkach można sobie chodzić, bo jest taka specjalna ścieżka. I tam są zapierające dech w piersiach widoki. Warto całą trasę przejść w jedną, zarówno w jedną, jak i w drugą stronę. O. I tutaj przechodzimy dalej. Tu jest jakieś tam działo, pozostałości po obronie starożytnej, która tutaj, może średniowiecznej, która tutaj była. Tu jest brama jakaś, nie brama, wieża, wieża, o. A tu sobie stateczek taki wjeżdża. Niektóre są z dnem przezroczystym i można oglądać rybki i w ogóle podwodny klimat. O, tak to wygląda. A tam w głębi całe miasteczko położone jest w takiej dolinie pomiędzy górami. Także tak, tak to wychodzi, tak to wygląda. A, jeszcze na dole Wam pokażę, jak to wygląda na dole. O, w dół, proszę bardzo. Tak, jeszcze idziemy. Jeszcze patrzymy, jeszcze patrzymy i tu, o. Tu zobaczymy piękne skałki. Superowo tu jest. O.
Wcześniej wspomniałem, że Costa Brava to inaczej dzikie wybrzeże i rzeczywiście tak jest. Popatrzcie na te widoki. Prawdziwa uczta dla duszy.
O, a teraz jest wiecziernia Tossa Mar. Tossa de Mar, tak? Tak nazywa.
Tossa de Mar.
Tossa de Mar, tak nazywa się. Razem z księżycem.